Witaj w nagraniu zatytułowanym Kokon, czyli energetyczna bariera ochronna. Jak zapewne doświadczasz w swoim życiu, niejednokrotnie spotykasz na swojej drodze pewien typ osób. Obcowanie z nimi przez kilka chwil prowadzi zawsze do energetycznego spadku, zmiany nastroju na smutno-depresyjny lub bardzo drażliwy. Często spotkania takie kończą się bólem głowy. To wszystko potrafi się zadziać w ciągu kilku lub kilkunastu minut obcowania z takim człowiekiem. Zapewne nieraz słyszysz w mediach od znajomych lub czytasz w przestrzeni internetu o wampirach energetycznych. U wielu ludzi hasło wampir energetyczny uruchamia kpiący uśmiech i pukanie w czoło, bo jak to możliwe, że samo przebywanie w czyimś towarzystwie może pozbawiać nas energii. Typ ludzi określanych jako wampiry energetyczne to ludzie o bardzo niskich wibracjach. Potrafią obciążać innych swoimi problemami, przerzucać na swoje otoczenie odpowiedzialność za ich czyny lub mieć pretensje do całego świata za to, co dzieje się w ich życiu. Doktor Albert J. Bernstein, psycholog kliniczny i autor książki Wampiry emocjonalne, wyróżnia pięć odmian wampiryzmu: antyspołeczną, aktorską, narcystyczną, obsesyjno-kompulsywną i paranoidalną. Zaś badania prowadzone na jednym z australijskich uniwersytetów dowiodły, że aż pięć i siedem dziesiątych procent to ludzie obarczeni więcej niż trzema cechami wampiryzmu energetycznego w różnych jego odmianach. Zatem jak się bronić? Jak chronić swoją energetykę, by przypadkowe lub celowe spotkanie z wampirem energetycznym nie wpływało na nasze samopoczucie, ocenę i funkcjonowanie? Z pomocą przychodzi prosty, a zarazem bardzo efektywny trans hipnotyczny połączony z wizualizacją i kotwiczeniem stanu emocjonalnego. Ćwiczenie to należy wykonywać kilka razy w odstępach dwudniowych, by utrwalić kotwiczenie i odpalanie stanu ochrony w każdej kryzysowej sytuacji. Znajdź ciche i bezpieczne miejsce. Wyłącz powiadomienia w telefonie komórkowym, włóż słuchawki stereo i zamknij oczy. Za chwilę popłyniesz w hipnotyczny trans, w którym dzięki wizualizacji i technice nazwanej w N L P kotwiczeniem stanów emocjonalnych zbudujesz swoją barierę ochronną, swój kokon, przez który niskie wibracje każdego energetycznego wampira nie będą miały do ciebie żadnego dostępu.
Oczy zamknięte. Oddychaj przez nos, bardzo głęboko. Każdy oddech niech wypełnia Twoją klatkę piersiową, a każdy wydech niech relaksuje i odpręża całe Twoje ciało. Policzę teraz od pięciu do jednego w dół. Każda malejąca cyfra i każdy Twój oddech to uczucie schodzenia niżej, niżej, jednocześnie doskonały relaks i odprężenie. Pięć. Schodzisz nisko. Cztery. Jeszcze niżej. Trzy. Bardzo nisko. Dwa. Głęboko. Jeden. Pozwól swojemu ciału ułożyć się bardzo wygodnie. Poruszaj delikatnie obiema nogami. Ułóż je tak, aby spoczywając doświadczały relaksu i odprężenia. Następnie całą swoją uwagę skup na biodrach. Poruszaj nimi delikatnie, poruszaj bardzo delikatnie biodrami w lewo, w prawo. Pozwól im na relaks, na odprężenie. Poruszaj teraz delikatnie kręgosłupem. Niech cały twój kręgosłup, niech cały twój tułów ułożą się najwygodniej, jak tylko potrafią. Czas na szyję i kark. Poruszaj szyją, głową w lewo, w prawo kilka razy. Niech z karku znikną napięcia, naprężenia. Niech cała twoja głowa wraz z nią kark i szyję ułożą się bardzo wygodnie, zapewniając sobie stan relaksu i doskonałego odprężenia.
Ugnij ręce w łokciach i puść luźno. Niech opadną wzdłuż tułowia, jednocześnie znajdując jak najbardziej zrelaksowaną pozycję. Całą swoją uwagę skup na oddechu. Każdy wdech wypełnia twoje płuca i przynosi znikanie dyskomfortów, które z jakiegoś powodu odczuwasz w swoim ciele. Każdy wdech odpręża, relaksuje, wręcz masuje całe twoje ciało. Każdy wydech pozwala zejść głębiej i głębiej, daleko, do najdalszych zakamarków twojego umysłu. Czujesz relaks i odprężenie, dobroczynny wpływ tego transu na całe twoje ciało i umysł. Oddychaj kilka chwil. Jednocześnie odczuwaj, jak powoli znikają zewnętrzne bodźce, jak cichną dźwięki, jak zanurzasz się w stanie relaksu, w stanie odprężenia.
Znajdujesz się w idealnym połączeniu swojego racjonalnego umysłu i swojej podświadomości. Masz dostęp do każdego zakamarka swojej podświadomości. To właśnie w takim spokoju, w takim odprężeniu, relaksie, przy fantastycznej zdolności halucynowania, w hipnotycznym transie możesz przywołać każdy stan emocjonalny na pstryknięcie palcami lub inny gest. Przywołaj w wyobraźni wspomnienie. Czas i miejsce, kiedy to właśnie ty poprzez swoją doskonałość doświadczasz uczucia bycia fantastycznie dobrym, niezłomnym, zadowolonym z życia człowiekiem. Na pewno w meandrach twoich wspomnień jest chwila, kiedy to cały świat leżał u twoich stóp i nikt nie zadawał trudnych pytań. Chwila, do której chcesz wracać, by trwała, kiedy twoje odczucia były fantastyczne, wręcz niewiarygodnie dobre. Każdy z nas, bez względu na sytuację, w jakiej się obecnie znajduje, ma takie chociaż jedno wspomnienie. Przywołaj ten stan. Przywołaj ten stan, kiedy udawało ci się wszystko to, co planujesz, kiedy to czas i przestrzeń wraz z twoim samopoczuciem pracowały wyłącznie dla twojego dobrostanu. Zrób to teraz. Masz kilka chwil.
Ten doskonały stan to odczucie. Zobacz teraz w postaci pulsującej energii, niebieskiego światła, które z twojego serca ku dołowi i jednocześnie ku górze zaczyna spowijać całe twoje ciało. Jakby to światło, ta energia tworzyła lśniący niebieską poświatą kokon wokół twojej osoby. Zobacz to bardzo wyraźnie. Zrób to teraz. Niebieskie, delikatne światło otuliło całe twoje ciało. Możesz odczuwać mrowienie, uczucie ciepła lub chłodu. Pozwól sobie na nie. Jednocześnie zauważaj, jak z każdą sekundą niebieski kokon otula jeszcze bardziej twoje ciało od serca w dół i od serca w górę, tworząc energetyczną barierę wokół ciebie.
Kokon ten to twoja informacja bycia niezłomnym, niezatapialnym, szczęśliwym człowiekiem. To mariaż kwantowego wszechświata i twojego umysłu. Poczuj ten stan, jak dobrze się w nim czujesz. Jakie odczucia płyną z twojego ciała, umysłu, kiedy on otula cię jeszcze bardziej. Otula cię barierą, przez którą żadna zła informacja, żadna negatywna energia, żaden podczep energetyczny i żaden destrukcyjny rozkaz nie mają do ciebie żadnego dostępu. Teraz w tym doskonałym stanie, z całym kompletem pozytywnych odczuć bycia fantastycznie pewnym i doskonale zabezpieczonym przed energetyczną manipulacją człowiekiem, zaciśnij prawą dłoń w pięść. Doskonale. A teraz powtórz w myślach za mną. Od tej chwili, kiedy tylko potrzebuję, gdy zacisnę prawą dłoń w pięść i puszczę luźno, nikt i nic, żadne negatywne energie, żadne podczepy i manipulacje, żadne rozkazy nie będą miały dostępu do żadnego obszaru mojej egzystencji. Za każdym razem wywołam ten stan po prostu zaciskając prawą pięść. Na mocy wolnej woli tak decyduję teraz.
Doskonale. Kiedy tylko potrzebujesz, kiedy tylko twoje odczucie powie ci, że to teraz, zaciśniesz prawą dłoń w pięść, a gest ten uruchomi twój ochronny kokon. Za chwilę wyjdziesz z tego transu, w pełni zdrowia, odprężenia, w doskonałym nastroju, ale nim to się stanie, podelektuj się nową umiejętnością, jakże konieczną w obecnym świecie. Za chwilę policzę od jednego do pięciu, gdzie pięć to pełna świadomość, witalność, zdrowie i doskonałe samopoczucie. Nim to się stanie, popłyń jeszcze przez chwilę. Jeden, dwa, w górę. Trzy, wychodzisz z transu. Cztery, odprężenie, relaks, pełna świadomość. Pięć. Idź, zdobywaj świat. Do usłyszenia.